Okej. Rozmawialiśmy o case'ie, kiedy pracownicy pewnego zespołu słyszą, że teraz koniec z obijaniem, musimy być efektywni i jeden z nich w takim pomruku, półgłosem mówi o tym, że wiedział, że skończy się szacunek do pracowników, do ludzi, jeżeli tylko zacznie się kryzys. Asia zaczęła mówić o tym, co na to ciało.
Tak, ja się zaczęłam zastanawiać, bo dzisiaj patrzymy na to z perspektywy pracownika. Co mógł ten pracownik, który powiedział te słowa, poczuć w ciele, jakie mogły się w nim pojawić emocje? I zaczęłam mówić, że być może pojawiło się w nim jakiś bardzo duży niepokój, wręcz lęk, może irytacja, może złość.
Mhm.
Że ciało się po prostu spięło. Wyobrażam sobie, że mógł przestać jak gdyby oddychać na chwilę albo spłycił oddech, mogły się napiąć mięśnie karku, rąk.
Tak. Mhm.
I, I co mogło być dla niego ważne w takiej sytuacji? Myślę, że bardzo bezpieczeństwo.
Mhm. Mhm. Taka też,
Ale mhm.
myślę, że i, i jeżeli mówię o tym szacunku, to, to od, wydaje się oczywiste, że szacunek, natomiast też taka współpraca, widzenie człowieka w człowieku i wszy-, jego, jego wszystkich potrzeb, które, które wnosi, gdy przychodzi do pracy, bogactwa, które wnosi, że to nie jest tylko, um, tylko um, jakaś, jakieś jedno zadanie, tylko on może dużo wnieść i nagle on się może obawiać o to, że nie wszystko zostanie dostrzeżone.
Mhm. Myślę, że to też może być o takim chęci bycia widzianym, bycia uwzględnianym, że cokolwiek się teraz dzieje w tym okresie wyzwań, to żeby zobaczyć właśnie, tak jak powiedziałaś, człowieka i jakoś być w dialogu, czyli też być może kontakt, jasność.
Mhm. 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 Mhm.
Zobaczcie, jak dużo różnych potrzeb może się pojawić w pracowniku.
Mhm. Jak myślę o tym kontakcie, to też myślę o czymś takim, że ta informacja o tym, macie być teraz efektywni i macie się koniec z obijaniem, to jest jakaś informacja zwrotna w jakiś taki zawaluowany sposób przedstawiona, ale też to jest o tym, że być może wcześniej było to wszystko razem us-, us-, ustalane, uwspólniane zespołowo i teraz taki komunikat jest dość dyrektywny i taki nadany od kogoś. I tutaj też jest właśnie być może obawa o to, o to uwzględnianie, o którym ty mówisz, ja to tak słyszę.
Mhm.
Mhm.
No to wiemy, co się może zadziać w pracowniku i zobaczcie, że jak on doświadcza którejś z tych emocji i potrzeb niezaspokojonych, o której z Kamą mówimy, to prawdopodobnie jest mu z tego względu trudniej usłyszeć sedno wypowiedzi szefa.
Mhm.
W porozumieniu bez przemocy, na którym się opieramy, mówimy, że wszystko, co ludzie mówią i robią, wynika z próby zaspokojenia potrzeb.
Mhm. Mhm.
Więc ten szef też w ten sposób próbował zaspokoić potrzeby. Pracownik zresztą odpowiadając na co odpowiedział, też próbował zaspokoić potrzeby.
I tutaj cały, cała trudność polega na tym, że zarówno komunikat pracownika, jak i komunikat szefa nie zwiększają szansy na to, że oni się wzajemnie usłyszą, tylko bardziej właśnie wejdą w to, co ty powiedziałaś, Kama, w takie ocen- ocenianie, jakąś spiralę przemocy i sił, kto ma bardziej rację, kto może jakoś się zachowywać, a kto nie może.
Mhm. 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 Mhm.
I tutaj w tym przykładzie, jak się przyglądamy, to zobaczenie potrzeb pracownika, gdyby on miał takich, taką chwilę na refleksję, zatrzymał się i zobaczył, o co mu tak naprawdę chodzi, mogłoby zaskutkować, że inaczej by wypowiedział te swoje słowa, dzięki temu szefowi byłoby łatwiej go usłyszeć. No ale też zobaczmy, co mogło tak naprawdę stać za słowami szefa, jakie jego potrzeby i uczucia mogły tam stać.
Mhm. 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 Ja słyszę taką aż wołanie o, o efektywność, ale takim rozumieniu postarajmy się, zróbmy to razem, zależy mi, zależy mi na tym, żebyśmy, jak to się w biznesie mówi, dowieźli wynik, czy tam zrobili to, co mamy do zrobienia, być może nawet bardziej niż kiedykolwiek, bo teraz jest po prostu trudny czas, inny czas i to jest takie wołanie, aż ja bym powiedziała taki krzyk, zróbmy to, zróbmy to razem, bardzo was o to proszę. Ja to tak słyszę.
Mhm. Ja też sobie zakładam znowu na poziomie ciała, że to ciało może być takie bardzo zmobilizowane do działania, właśnie z tego zależy mi, co ty, Kama, powiedziałaś, ale też tam może być taka nuta martwię się.
Mhm.
Martwię się, bo wszyscy jesteście dla mnie ważni i w ogóle nie chciałbym się mierzyć z trudnymi decyzjami, które gdzieś tam wszyscy mamy w głowie.
Mhm.
Martwię się, bo i o siebie, i o, o naszą przyszłość, w związku z tym faktycznie potrzebuję pomocy.
Mhm.
Potrzebuję, żebyśmy to zrobili razem i potrzebuję waszego zaangażowania nawet więcej niż normalnie, ponieważ w tych czasach to trudno jest cokolwiek przewidzieć. I teraz jak mamy zlecenie, to nie wiem, zróbmy je na najlepiej jak się da, żeby w ogóle klient był mega, ale tak najbardziej na świecie zadowolony, bo to może nam pomóc generować kolejne zlecenia teraz w tych trudnych czasach.
Mhm. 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 Jak słyszę to, to co ty słyszysz u, u szefa i, i jak to widzisz, to sobie myślę, że to jest um, taka rola w tej chwili też, też dość trudna, bo wiele czynników wpływa na niego. Sytuacja gospodarcza, sytuacja u klientów, u klienta, sytuacja w zespole, jego chęć bycia, um, zaspokajania potrzeb, w jakiś sposób zaspokajania potrzeb zespołu, klienta, swojej rodziny, która też przecież y, chciałaby pewnie mieć do, dostęp do jego czasu, do jego pracy i to wszystko się na niego nakłada i te zdanie, które wypowiada, y, tak jak powiedziałaś, jest zdaniem y, przemocowym, natomiast zanim idą, y, zanim idzie to zmartwienie i ta piękna potrzeba, y, dajmy radę, dajmy radę.
Mhm. Mi jeszcze wybrzmiewa takie coś, taka prośba w tych słowach, proszę zaufajcie mi. To znaczy właśnie, właśnie z tej roli szefa ja być może widzę więcej, mam jakieś więcej informacji, większe doświadczenie, widziałem już nie jeden kryzys, może nie taki jak ten, bo ten jest jedyny w swoim rodzaju, ale proszę, zaufajcie mi, że ja wiem, co ja teraz robię, że ja teraz dlatego proszę o tą mobilizację i, i mówię to tak, jak mówię, że koniec z tym obijaniem, ale proszę o, o mobilizację, proszę o zaangażowanie, być może też proszę o kreatywność, bo w ten sposób wierzę, że właśnie damy radę, poradzimy sobie i, i że to mi się sprawdzało, więc taka też w tym jest, wybrzmiewa mi ta prośba, zaufajcie mi, wiem, co robię, naprawdę mam doświadczenie, chcę dla nas wszystkich jak najlepiej, chcę nas przez to przez, przeprowadzić.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. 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 Asia, jak o tym rozmawiamy i wiemy, mniej więcej dostrzegamy perspektywę, tą swoją wersję do perspektywy pracownika i szefa, to co możemy z tym zrobić w biznesie? Jak, jakie, jak, jak, jak to widzisz? Co możemy tutaj zadziałać, co możemy zaproponować takiej osobie, która jest pracownikiem, osobie, która jest e, przełożonym?
Ja lubię sobie wyobrażać taką kręcącą się spiralę przemocy i ktoś tą spiralę potrzeba, potrzeba, żeby zatrzymał. To może być de facto dowolna strona.
Mhm.
Oczywiście jakiś mam delikatnie pomysł, że z miejsca szefa może być łatwiej, chociaż wcale niekoniecznie, ale jakaś taka myśl mi przyszła do głowy.
Mhm. Mhm.
I gdyby tą spiralę miał zatrzymać szef najpierw, to właśnie po uświadomieniu sobie swoich potrzeb, tego, co jest dla niego ważne, chciałabym, żeby poszukał, jakie słowa, nie rezygnując z mobilizacji, nie rezygnując z lęku, nie rezygnując z tego zaangażowania, o które prosi, bo to są bardzo ważne dla niego jakości, jakie słowa mogłyby zwiększyć szansę, że będzie miał zespół po swojej stronie, a nie przeciwko sobie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli właśnie powiedzenie bez obserwacji, bez domniemywania, kto ma rację, kto nie ma racji, bo trochę jest tego koniec z tym obijaniem, no to jest taki ocenny komunikat i ja tu wiem lepiej, wy się obijacie, a w ogóle nie było może na ten temat rozmowy.
Mhm. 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 Mhm.
Ten pierwszy nie, nie brzmiał już nie musicie być teraz efektywny, bardziej by dla mnie z punktu widzenia sensu i łączenia się zadziałało, mi zależy teraz na efektywności i z takim wyjaśnieniem dlaczego.
Mhm. Mhm.
Wiem, że ludziom łatwiej jest współdziałać, jeśli wiedzą, o co w tym chodzi i jeśli nie są oceniani, jeśli czują się bezpiecznie i brani pod uwagę, że słuchajcie, teraz jest taki moment, potrzebujemy, nie wiem, współpracy. Mamy trzy zlecenia, chcę je dowieść na jak najwyższym poziomie, ponieważ dzięki temu wierzę, że będziemy mogli sobie, nie wiem, zaspokoić na najbliższe dwa miesiące y, odrobinę bezpieczeństwa, czy pokrycie kosztów, tak, czy, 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 czy inne rzeczy.
Koszty. Mhm. Okej. Mhm.
Ja bym chciała tutaj takiego stanięcia w prawdzie, w odwadze, ale z gotowością pokazania tego, co jest naprawdę dla szefa ważne.
Mhm. Mhm.
Nie, nie, nie mam pomysłu, że to musi być bardzo delikatny i miękki komunikat.
Mhm.
Tam może być ta energia taka no, życio, życiodajna, trochę bym powiedziała wojenna, ale nie przeciwko komuś, tylko że to jest bardzo ważne.
Mhm. Mhm. Tak, tak, tak.
Tam jest życie. A więc tak, mógłby powiedzieć głośniej, mógłby nawet powiedzieć, kurczę, to jest strasznie ważne, ale żeby mówił o tym, co, co w jego sercu jest, a nie jacy inni powinni być e, albo nie są.
Mobilizująca, taka aktywna. Mhm. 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 Mi się też podoba to, co mówisz o autentyczności, to w takiej prostej formule powiedzenia, tak jak powiedziałaś, przeżyłem już coś podobnego, mam doświadczenie w pracy, w sytuacji, kiedy może nie każdy szef miał taką, taką, taką przeżycie, ale jeśli ma takie przeżycie, mam sytuację w pracy pod presją, kiedy jest trudno, kiedy nie jest łatwo, kiedy sytuacja jest nieprzewidywalna, e, wiem, jak do tego podejść i potrzebuję, czy tam zależy mi na tym, żebyśmy to zrobili jak najlepiej się da. I taka autentyczność to dla mnie jest tutaj kluczem do, do, do ludzi po prostu, do ludzi, z którymi się pracuje, zamiast mówienia tych ocen i, i osądów, które dotyczą właśnie tych być może przeszłych sytuacji, które, które tak jak mówisz, mogły być w ogóle nieomówione, niedotknięte, być może to jest jakaś jedna jednostkowa sytuacja z przeszłości, która dzisiaj może, może wybuchnąć, a w sumie nie służy ani współpracy, ani autentyczności, ani zaufaniu, ani temu bezpieczeństwu, które, które podejrzewamy, że ten szef chciałby, chciałby zapewnić sobie, zespołowi i, i firmie, w której pracuje.
Kama, a jeszcze jak Ciebie słucham, przyszło mi takie pytanie, nim przejdziemy do perspektywy pracownika, który też może zatrzymać tą spiralę przemocy, to a gdyby szef nie miał takich doświadczeń, no jest to bardzo wyjątkowy teraz kryzys.
Mhm. Mhm. To jest możliwe.
Co sądzisz o tym, żeby on powiedział, słuchajcie, nigdy w życiu czegoś takiego nie przeżyłem, jednocześnie zależy mi na was, na zespole, na tej firmie, na jakości produktów, które, które mamy, dlatego mam taką prośbę, żebyśmy teraz naprawdę dali z siebie wszystko i to będzie się objawiało tym, że chciałbym tutaj taki termin na spotkanie, tutaj taki deadline na projekt i, i, i tak dalej, jakieś konkretnie prośby.
Mhm.
Co sądzisz o tej autentyczności, że on mówi, a ja nie mam w tym doświadczenia i dlatego was o to proszę, zróbmy to razem.
Mhm. Jak najbardziej, jak najbardziej widzę tu tą autentyczność. Lepiej powiedzieć, że się czegoś nie wie, niż skrywać to w jakiś sposób i, i być może nawet udawać, że, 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 że się wie. Natomiast tutaj ja na przykład osobiście zachęcam do też do takiej otwartości na, na jakieś pomysły, na tą kreatywność, o której mówiłaś z perspektywy pracownika, na informację zwrotną. W takim nurcie po prostu może sprawdźmy za jakiś czas, co z tego działa, co z tego możemy usprawnić, polepszyć, jak możemy to zrobić inaczej. Natomiast też z tą otwartością na, na kreatywność i na informację zwrotną myślę sobie, testujmy to, co teraz jest nam dane, ten, ten pomysł testuj, testujmy, eksperymentujmy. W takim nurcie starajmy się no, zapewnić takie, takie jednocześnie minimum dla działalności firmy, a maksimum dla nas, czyli maksimum tego, co możemy z siebie dać, żeby zobaczyć, czy to, czy mój pomysł zadziała i potem go ewentualnie e, sprawdźmy jeszcze raz, o, o, omówmy, ale teraz po prostu zmobilizujmy się i, i działajmy i zobaczmy, jak to działa.
Mhm.
Tak. Perspektywa pracownika. Co on może zrobić?
No właśnie, bo
Moim zdaniem pracownik może zrobić dokładnie to samo. Może powiedzieć, e, może powiedzieć autentycznie, co w nim się dzieje. Może powiedzieć, że się boi, że nie rozumie, że nigdy nie był w takiej sytuacji, albo że już był w takiej sytuacji i wyszliśmy. Jest wielu młodych ludzi, którzy nigdy w kryzysie jeszcze nie byli, żadnym, ponieważ weszli na rynek pracy po roku, w którym był ostatni kryzys. Więc y, mogą też w ogóle być z drugiej strony, w ogóle się nie bać i nie rozumieć tego, czego boi się dana osoba, albo o co teraz się stara, na czym jej zależy. Więc po prostu może to powiedzieć. Autentyczność, nie rozumiem, nie wiem, wiem, e, chciałbym inaczej, chciałbym to przedyskutować. E, pytanie, czy możemy porozmawiać, e, na czym ci zależy? Czy możemy porozmawiać, na czym ci zależy? Adamie, Krzyśku, Kasiu.
Mhm. To jest bardzo mi bliskie, bo faktycznie w tym komunikacie szefa brakuje konkretów.
Mhm.
I tak sobie myślę, że to, co pracownik też może wnieść do tej rozmowy, przerywając spiralę przemocy, to bardzo takie empatyczne uszy. Spytać się szefa, kiedy mówisz, musimy być efektywni, koniec z obijaniem, to ja chcę sprawdzić, czy teraz ci zależy na tym, żebyśmy wszyscy położyli ręce na pokład i zmobilizowali się i poradzili sobie z tym wyzwaniem najlepiej, jak możemy, czy to o to chodzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
I wtedy zakładam, że nawet najbardziej jakiś taki zacietrzewiony szef dostanie chwilę, żeby sprawdzić, hmm, o co mi chodzi.
Mhm.
Tak, chcę, żebyśmy razem.
Mhm.
I ten dialog będzie już razem.
Mhm.
Więc z jednej strony pracownik może powiedzieć, słuchaj, a u mnie to jest tak, a z drugiej strony może zaoferować coś, co zawsze w takich trudnych sytuacjach się jak gdyby opłaca albo przynosi moim zdaniem, nie wiem czy zawsze, ale zwiększa w każdym razie szansę na to rozwiązanie, które chcemy w kierunku dialogu i współpracy, to jest uważne słuchanie z taką empatią, żeby wysłuchać, o czym ten szef tak mówi.
Mhm.
Czyli jak mówisz na przykład szefie, że koniec z obijaniem, to znaczy, że chciałbyś, żebyśmy, nie wiem, podnieśli ilość telefonów, które wychodzi, wy, wy, wykonujemy dziennie i powiedz nam do ilu.
Mhm.
To ja chcę sprawdzić, czy to jest możliwe, chcę o tym porozmawiać, słyszę, że to jest bardzo dla ciebie ważne, biorę to oczywiście, natomiast chcę, chcę, chcę pogadać o tym, żeby zobaczyć, czy mogę się na to konkretnie umówić, a jeżeli nie, no to czego bym potrzebował.
Mhm. Jak to mówisz i ja, mamy tą, te obie perspektywy, to sobie myślę, że w momencie, kiedy i pytamy, o co chodzi i też mówimy, o co nam chodzi z dwóch stron, to mamy właśnie zapewnione to, o czym mówi pracownik. O, o, mamy szacunek, mamy szacunek do siebie, tą jasność, o co nam chodzi um, i możemy, możemy dalej rozmawiać, testować, wymyślać, działać, mobilizować się być może trochę bardziej niż zwykle. Jest po prostu inaczej.
To do takich różnych sytuacji, gdzie będziemy przyglądali się, jakie drogi prowadzą do tego, chciałabym, żeby to nie było inaczej, do tego dialogu i zaufania, żeby było go jak najczęściej, żebyśmy nie postrzegali tego, że to ma być inaczej niż jest, że w wielu firmach to już jest i działa i wielu są, nawet jeżeli nie za często, to coraz takie bardziej perełeczki, więc żeby było tego jak najwięcej.
Mhm. Mhm.
Jeśli macie jakieś pytania, sytuacje, które chciały, chcielibyście, żebyśmy omówiły w naszym kwadransie z empatią w biznesie, to piszcie w komentarzach lub do nas prywatnie. Będziemy się przyglądać tym różnym sytuacjom. Mamy kilka pomysłów dalszych. Kama, czy to prawda, że my następne nasze nagranie zapraszamy za tydzień?
Tak, zapraszamy za tydzień. Jeszcze umówimy się z Asią co do godziny, poinformujemy wcześniej. I tak jak Asia mówi, jeżeli macie dla nas pomysł na kolejny case, kolejne case'y, jesteśmy na to otwarte. Jeżeli macie jakieś zdanie, informację zwrotną, czy, czy, czy cokolwiek, co dzisiaj Was dotknęło, poruszyło, to też jesteśmy otwarte, żeby to przeczytać i usłyszeć.
No dobrze, to nasz kwadrans mija, dokładnie szesnaście minut, więc kwadrans jedna minuta. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.
Do zobaczenia.